No cześć kochani. Cześć lwiaczki. Dobra, to co? Wasze czytanko na grudzień. Słuchajcie, to co jest możliwe do osiągnięcia, to są bardzo, bardzo fajne energie, ale właściwie jak patrzę na wasze związki, to też jest okej. Single muszą uważać, zaraz powiem co. A w pracy trzeba wyluzować, ale kurde, całkiem niezły miesiąc. Całkiem niezły miesiąc się zapowiada, ale dobra, idźmy po kolei. Singlaczku. No słuchajcie, spodoba się wam to albo nie? No pewnie nie, no trudno. Ale to nie jest miesiąc na rozpoczynanie czegoś, a już na pewno nie jest to miesiąc na powroty. Czy to od was ta energia idzie, czy od ludzi, ale to nie są dobre inwestycje. I ja już pomijam fakt, że jeszcze mógłby ktoś was zaczepiać, kto chce od was jakichś pieniędzy, albo zaczepia was dlatego, że macie pieniądze, bo to już w ogóle jest dziwne. Ale jeżeli nie chodziłoby o żadne pieniądze, to po prostu jest pokazane, że to nie jest miesiąc na inwestycje. To nie jest dobry czas na to. Albo dlatego, że coś trzeba w sobie uleczyć, albo dlatego, że po prostu energia tak trochę nie za bardzo sprzyja. Jeżeli wy byście mi powiedzieli, Ewa, ale ja zamierzam mieć nowe randki i poznawać nowych ludzi, to powiedziałabym, dobra, to powolutku, ostrożnie i najlepiej absolutnie nie dając nikomu nic wartościowego. Włącznie z, no tam powiedzmy jakimś takim, wiecie, rozwijaniem jakiegoś romansu. No tak wam muszę powiedzieć. Ale bardzo możliwe, że część lwów gdzieś tam będzie myślała o jakiejś przeszłości, albo że przeszłość myśli o lwie. To są takie sprawy, które po prostu trzeba zostawić już w 2025 roku. Czy jak będziecie wchodzić w styczeń przyszłego roku, to już tego nie brać ze sobą. Już nie brać. To jest taki ostatni miesiąc roku, w którym jakaś karma jeszcze gdzieś tam się tak jakby dopełnia. Więc teoretycznie, jeżeli ktoś do was będzie próbował wracać, ktoś, kogo znacie, to może być tak, że musicie czemuś się przyjrzeć, czemuś coś zrozumieć. No, ja powiem szczerze, wydaje mi się, że zrozumieć, że to nie miało sensu albo że to nie miało możliwości się udać. Więc ja nie mam nowej energii tutaj pokazanej. Ja mam pokazane zamykanie przeszłości i leczenie jakiejś karmy. Jeżeli jesteście osobą, singlem, która nie ma żadnej przeszłości, w sensie, że no nic was tam gdzieś nie ściga, nie goni, o nikim nie myślicie, nikt o was nie myśli, To wtedy bym powiedziała, że to jest jakaś sytuacja karmiczna, może karma rodowa, ale coś takiego, co lew singiel jeszcze w sobie w środku musi uleczyć. I zamknąć już ten rok. I zaczynamy później, podejrzewam, mam nadzieję, przyszły rok już z taką nową, fajną energią. Wasza karta rada single to naprawdę ograniczyć się albo ograniczyć dostęp ludziom do siebie. Włączając to, mówię, ludzi, których już znacie. I wtedy bym powiedziała nawet zablokuj w cholerę, zakończ albo zduś w zarodku. Powroty do jakichś dziwnych karmicznych sytuacji, no to jest totalnie nieopłacalne. No nie opłaca się, no co wam powiem. Także ja myślę, że raczej zamknąć to, co było i ewentualnie w sobie coś do końca uleczyć, gdzieś tam przerobić jakąś karmę, a inwestycje w nowe to w przyszłym roku. No. Jeżeli jesteście lwem, do którego to nie pasuje, bo właśnie zaczyna coś nowego albo planuje coś nowego, no to może po prostu nie jesteście w energii lwa. No. Dobra. Związki, relacje, przyjemności, miłe spotkania, odpoczynek. No to miłe spotkania, przyjemności, odpoczynek, no to pasuje do świąt. I zresztą wasza rada, ciesz się i spotykaj z ludźmi. Raduj się, ciesz się, korzystaj z radości, spotykaj z ludźmi, spędzaj czas z ludźmi, z rodziną, z przyjaciółmi, no partnerem, partnerką, wiadomo. Ale kurczę, takie bardzo, bardzo wyluzowane karty i dużo przyjemności. Jedna, jedyna rzecz, która jest taka, no, wątpliwa. No dla dobrych relacji powiedziałabym, że musicie zwrócić uwagę na to, czy przypadkiem jedno z was nie czuje się trochę za mało dostrzeżone albo niedoceniane, za mało chwalone. No to lew mógłby być pewnie teoretycznie. No ale dobra, ktoś może się czuć taki trochę niedostrzegany, ale to nie jest też tak jakoś źle pokazane, bo to może być gdzieś tam na początku miesiąca, bo są inne sprawy na głowie, a potem jest pokazane, że już jest sielaneczka. Jest miło, przyjemnie i jeszcze jest wypoczynek. No w sensie pewnie jakiegoś urlopu. No. Jeżeli macie poważną relację, to to są po prostu fajne karty fajnego grudnia. Tylko zwróćcie uwagę na to, kto może czuć się trochę niedoceniony, albo jeżeli wy byście mieli jakieś plany bardzo, bardzo ambitne, żeby coś zrobić w tym miesiącu razem, czy rodzinnie, czy jakoś w związku, może nie wszystko by się poukładało dokładnie tak, jakbyście tego chcieli. Moglibyście początkowo myśleć, a kurde, coś mi się nie udało. Ale potem są pokazane przyjemności, spotkania, randki, imprezy, rodzina, jedzenie, no nie wiadomo co tam jeszcze i urlop. Urlop albo odpoczynek, wypoczynek, no i tyle. Jeżeli ktoś by zachorował w tym miesiącu, no to oczywiście wyzdrowieje, no bo weźmy, przestańmy, no wiadomo. No ale to Nie wiem, po co o tym mówię, przecież wiadomo. Ale w każdym razie karta zdrowienia, karta uleczenia, karta wypoczynku. No więc to jest fajne. Słuchajcie, jeżeli wasza relacja nie jest bardzo poważna, nie macie z człowiekiem rodziny, być może nawet nie mieszkacie razem, to jest po prostu przyjemny miesiąc. Natomiast na pewno bym zwróciła uwagę na to, czy przypadkiem u was w relacji takiej mniej poważnej nie ma jakiegoś, że jedno z was myśli tylko o sobie, bo jest tak delikatnie, właściwie to może i w poważnych relacjach, tak w ogóle w relacjach, tak delikatnie zaznaczone, że ktoś mógłby więcej myśleć o sobie niż o drugim człowieku, czy jakoś tak bardziej, prawda, o rodzinie i tak dalej, że ktoś może myśleć o sobie, albo ktoś może tak się czuć, że druga strona myśli tylko o sobie. No więc to trzeba przemyśleć, obgadać. Ale słuchajcie, rada dla par, ciesz się, rozmawiaj, spotykaj, idź na randki, świętuj, nie wiem co tam jeszcze, z rodziną spędzaj czas, z przyjaciółmi się spotkajcie. No w każdym razie ogólnie ludzie, impreza, radość, przyjaciele, rodzina, jako rada. No to co, no źle? No weźmy, przestańmy, no przecież, że dobrze. Jeżeli chodzi o pracę, może być tak, że jakiś jeden lew dostanie jakieś odznaczenie albo coś mu się uda, ale to tak może dla mniejszej ilości lwów, bo to jest takie coś poważne. Na przykład ktoś, nie wiem, obroni pracę magisterską albo doktorską, albo dostanie awans, albo obietnicę pożyczki, nie pożyczki, podwyżki, nie? Ale coś takiego, co pozwala iść tak do góry. Nawet to, że do przodu, to jest to tam inna sprawa, ale tak do góry. Czyli no, być może więcej obowiązków, być może na pewno więcej takiego poczucia zauważają mnie, doceniają mnie, jestem, kurczę, tam nie wiem, kimś tam, nie? Także to jest fajne. Jeżeli wy nie jesteście w tym momencie, tak powiedziałam. Jeżeli nie, w tej chwili nie jesteście w takim momencie kariery, żeby dostawać podwyżki lub awanse i nie macie żadnych tam jakichś osiągnięć na horyzoncie w tym miesiącu, to po prostu stabilna praca. Natomiast może być tak, że może nie, że będzie niesnasek, ale że z jednej strony będzie hierarchia, na przykład w pracy, w jakiejś tam firmie, jacyś szefowie i tak dalej, a z drugiej strony będzie ktoś wykonywał być może za nich bardzo, bardzo dużo roboty, znaczy pracy. No tak powiedziałam roboty, ale to tak właśnie wygląda, że ktoś mógłby pójść w taki wir pracy. No. Słuchajcie, jeżeli, także to odznaczenie albo to takie osiągnięcie to jest pokazane fajnie, ale jeżeli wpadłoby wam do głowy, żeby coś koniecznie zrobić w tym miesiącu, może się okazać, że nie wszystko, co sobie zaplanujecie na grudzień, będzie można zrobić. Ale wiecie, jaką wy macie radę? Nie bierz na siebie za dużo w tym miesiącu.
Pamiętajcie, że wy macie też trochę odpoczywać i no, mieć fajny grudzień, tak ogólnie. No. Nie bierz na siebie za dużo w tym miesiącu. Jeżeli weźmiecie na siebie za dużo, to albo będziecie wkurzeni na siebie, albo na was ktoś, że za dużo pracujecie, albo no, może się nie wszystko udać zrobić. Chodzi mi czasowo, że za dużo pracy człowiek bierze na siebie. Więc weźcie to pod uwagę, dobra? No, jest pokazane przepracowanie. I ktoś może no nawet i coś zaplanować, co nie wyjdzie. Ale no karta rada, zrób mniej, weź mniej obowiązków na siebie, wyluzuj, odpocznij, weź urlop. No jak najbardziej tak. Jak najbardziej tak. Dobra, do osiągnięcia. Wymieniam. Jeżeli chodzi o pracę, pieniądze. Niezależność, rozwój, kreatywność, pieniądze, oszczędności. Jeżeli chodzi o życie i takie, no zwykłe, no w sensie życie, nie że pracowe życie. Mamy pokazaną niezależność być może emocjonalną od jakiejś osoby i tutaj być może to jest do singli. Mamy pokazaną bardzo dobrą energię dla związków, miłość, opiekuńczość, ale również dla rodzin. Jeżeli macie dziecko duże, albo dorastające, albo już dorosłe, świetna współpraca pomiędzy wami i dzieckiem. No. I jakieś oszczędności, jakieś zachowanie czegoś, poczucie bezpieczeństwa, bardzo dużo miłości, bardzo dużo, słuchajcie, możliwe, że pieniędzy też. No to nie wiem, to może to jest ten jakiś tam sukces, co w pracy był pokazany, może jakaś rzeczywiście podwyżka, ale w każdym razie, no kurde, kurde, dobre karty, dobre karty. Także najlepsze do osiągnięcia to jest naprawdę sielanka. I finansowa, i rodzinna, a dla singli po prostu coś takiego, że czujemy się dobrze we własnej skórze jako singiel i nie musimy nic robić na siłę. No nie musimy. No właśnie. Dobra. To co? Lew z każdym znakiem zodiaku. Jeżeli macie osobę spod znaku baranka, rozsądek ponad miłością, rozsądek, decyzję, chłód, zimno jakieś. Ale jeżeli jesteście razem i nie ma problemów, to jakieś bardzo poważne decyzje. Dylematy były, nie będzie dylematów. Bardzo poważne decyzje. Może być tak, że ktoś uzna, że trzeba jakiś romans zakończyć. Z bykiem mamy pokazane, że ktoś stawia na siebie i albo nie widzi możliwości rozwoju, albo naprawiania. Jeżeli jesteście razem, no to teoretycznie nic się tutaj złego nie dzieje, ale coś się wam nie rozwija, nie naprawia, albo coś, co zaplanujecie, tak jakby no nie pójdzie. No nie pójdzie dalej. Z jakiegoś powodu. Może trzeba będzie zmienić plan. No.
Z bliźniętami dziwnie, bo jest pokazane zakończenie, a potem, no ale właściwie to nie mogę tego zakończyć. Czyli kończymy, ale nie odchodzę. Albo skończyliśmy, ale wracam. No to być może plackarz. No bo grudzień, no i tyle. Nie wiem. Nie wiem, no słuchajcie, jeżeli ten powrót miałby się udać, czy to pozostanie przy czymś miałoby się udać, to musiałaby być duża zmiana zachowania u obojga, a nie wiem, czy jest. Z rakiem jest pokazany jakiś kompromis, powiedzenie prawdy, wychodzi coś na jaw, dogadanie się, umowa. Trochę bezpłciowe i dla lwa mogłoby być nudne, dla raka pewnie też, no ale tak to wygląda, no, jakieś tam dogadanie się. Bardzo dobre energie dla dwóch lwów. Jest pokazane bardzo dużo miłości, radości, niespodzianek i wyjście z lęku, zakończenie lęku. Dla was z panną jest pokazana jakaś zmiana, dobrze powiedziałam? Tak, pokazana zmiana jakiegoś kierunku albo niemówienie czegoś. Niemówienie czegoś. Ktoś komuś czegoś nie mówi o dzieciach, o przeszłości. Ale zmiana kierunku odnośnie rodziny, dzieci, zmiana kierunku. Nie wiem, o co chodzi, o jaki kierunek. Ale ktoś może zmieniać kierunek, ale może się nie komunikować zbyt dobrze. Z wagą jest pokazana ulga i bardzo dużo pasji, bardzo dużo działania. Dosyć ciekawa energia. No. Chyba najciekawsza oprócz lwa to chyba z wagą jest najciekawsza. O dobra, okej, dobra, no to ze skorpionem może być <laughs> najciekawsze. Bo z wagą była ta pasja i ulga, a ze skorpionem jest wielka miłość i planowanie przyszłości. Bardzo, bardzo fajna energia. Kiepsko ze strzelcem jak cholera. Jakiś problem finansowy, ktoś ma pretensje o pieniądze, nie ma pieniędzy, nie ma poczucia bezpieczeństwa, nie ma oferty, nie wiem. Jakoś tam, no, trzeba będzie uważać po prostu na strzelca albo strzelec na lwa. Z koziorożcem jest pokazana sielaneczka, wielka miłość, bratnie dusze, wyznania miłosne, ale jakiś problem z podróżą, albo ktoś do kogoś nie może przyjechać, albo się ktoś zastanawia, jak zrobić kolejny krok. Bardzo dobra energia z wodnikiem, bardzo dobra. Para, która się kocha, para, która coś razem robi, wyznania miłosne, jakieś działanie bardzo konkretne w kierunku drugiego człowieka, w kierunku, żeby było lepiej w tej relacji. Kiepsko z rybami natomiast, bo jest pokazane urwanie kontaktu lub nieporozumienia, niedogadywanie się, za mało komunikacji i pogorszenie sytuacji między wami. Czyli energetycznie, no niestety nie za bardzo z rybami. No.
Nie za bardzo. Zobaczmy jeszcze, jaka jest karta wyroczni dla lwa na grudzień. Przestań oddawać swoją moc. W tej chwili przestań oddawać swoją moc, swoją energię. No, lwiaczki. Kurde blade. Dobra, trzymajcie się, kochani. Widzimy się niedługo, jakoś tam pewnie w grudniu jeszcze, ale miejcie fajny grudzień, miejcie fajne, fajne święta i co? I piszcie, co tam u was. A na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa.